Natura 2000, co to jest?
Nie wiem.
Natura. No, natura to co rośnie w ogrodzie.
Największy wymysł, kurczę, najgłupszy wymysł, jaki jest potrzebny na wsi. Nic nie można zrobić, bo to kurczę Natura 2000.
No nam akurat nie przeszkadza, w czym miałaby nam przeszkadzać? Wręcz przeciwnie, przyciąga tutaj do nas dużo ludzi. Przyjeżdżają z różnych miejscowości, także chyba nie przeszkadza to.
To jest skansen zrobiony z nas. To jest zrobiony z nas skansen. A dlatego, że ciągle są jakieś ograniczenia, które powodują ściskanie się, na przykład wędkarze. Przyjeżdżali tu autobusami. Nie było ograniczeń na odcinku Postomi do czwartego mostu. W tej chwili jest park, jest Natura 2000 dalej. Ogranicza się wędkowanie w pewnych okresach i później się mówi, że wędkarze udeptują brzegi. Udeptują, no bo ściśnięto ich na odcinku 100 metrów, a przedtem mieli kilometr.
Ja taki typowy, zwykły wędkarz nie wchodzę do parku po to, żeby tam niszczyć krajobraz, czy tam gniazda, czy ten. A mamy duże utrudnienia i duże po prostu trudności, żeby po prostu wejść na park.
Tyle łąk kiedyś było, a teraz co, nie wolno paść? Pani, gdzie to ludzie mają robić? Czemu pod wartę nie puszczają? Zawsze goniło się krowy. Wszystkie paśli, cały Słońsk. A teraz 4 gospodarze czy 5 i nie ma gdzie paść. I pani, jakie to państwo teraz się zrobiło. Nie chce się słuchać nawet.
Znajomy próbował zrobić skup złomu. Nie dali, bo Natura 2000. A przy skup złomu to przecież to nie ma żadnego tego, żadnego szkodliwego dla środowiska.
Wszystkie opryski, nieopryski zakazane, no bo natura. Ogranicza się polowania. Wręcz się mówi, że odsunąć się od parku. Łowisko jest prawie 4 kilometry od parku. Ale się mówi, że trzeba się odsunąć, bo ekolodzy przyjeżdżają. Ekolodzy niszczą to, co normalnym trybem się utrzymywało i było.
A jak nie mogą gospodarować? Gospodarują tak samo, jak gospodarowali przedtem, tak i teraz. Jeszcze lepiej może. Bo i Unia płaci i tak, a przedtem nie mieli nic.
Trochę jest źle, bo zawsze tam, jak na rezerwaty zrobili ten rezerwat, tam zawsze były łąki. Mógł gospodarz coś tam z tego korzystać, a teraz nic. Oni wszystko dla siebie.
Nie, korzystają tylko, korzystają, Robert, tylko ci, co tam dzierżawią, po prostu nic nie za to nic nie robią, a pieniądze za to biorą.
No. Tak.
Rozumiesz?
Zawsze w maju to już siano kosili. A teraz co?
Człowieku, nie ma, ja już przeżyła, bo mam już 80 lat. Ja przeżyła trochę. I tu całe życie swoje.
Sąsiad chciał wulkanizację sobie otworzyć, to już nie może otworzyć, no bo już jest ta natura, nie? No i już nie może dostać pozwolenia, nie dostał, nie?
Chodzi mi o bociany, że to jest za słabo. Jakby bardziej to było tutaj coś na to. My jako tu mieszkańcy sami staramy się budować coś, jakieś te siedliska dla nich. Wręcz teraz tu po sąsiedzku nie przyleciały, żeśmy postawili, nie przyleciały bociany na te miejsce, co jest chyba efektem tego, bo sąsiad komin jakiś wystawił w pobliżu i jednak bocian nie przyleciał na to miejsce.
Edukujemy dzieci już od najmłodszych lat. Mówimy, na jakim terenie mieszkamy. Mieszkamy tutaj na wyjątkowym terenie, ponieważ znajdujemy się na terenie Parku Narodowego, tak można powiedzieć. Jest tutaj dużo ptactwa, szczególnie cenimy sobie bociany. Jest tutaj bardzo dużo skupisk właśnie tych ptaków. Rozmawiamy, mówimy, że są to zwierzęta pod ochroną. Obecnie też mamy tydzień ekologiczny właśnie w naszej szkole. No i rozmawiamy właśnie na te tematy. Powiem szczerze, że jeżeli chodzi o starsze osoby, to może nie przywiązują większej wagi, bo tak na przykład zauważamy, że troszeczkę zanieczyszczane jest środowisko.